Skąd mam wiedzieć, które wybrać, skoro w ogóle nie są podobne? Odpowiednie buty bokserskie to już must have na pewnym poziomie, zapewniają stabilność, przyczepność i wsparcie podczas robienia uników i zadawania ciosów. Ale czym tak naprawdę charakteryzują się buty bokserskie? Po pierwsze, mała waga. Im lżejsze, tym łatwiej być długo szybkim podczas treningu. Po drugie, elastyczność. Odpowiednie buty nie ograniczają ruchu i pozwalają na swobodne poruszanie stopą. Dobrej jakości podeszwa stabilnie trzyma się podłoża, dlatego zwykle wykonana jest z gumy. Sprawdź, czy but nie ślizga się na podłodze. Po czwarte, materiał. Fajnie, jeżeli jest lekki i przewiewny, ale przede wszystkim powinien być wytrzymały. Żeby dobrze stabilizować staw skokowy, warto też szukać butów ze wzmocnionymi szwami. No i ostatnia rzecz to stabilizacja, którą zapewnia wysoka cholewka. Często pytacie nas, czy buty zapaśnicze nadadzą się do boksu. Do pewnego poziomu tak, ale musicie pamiętać o tym, że będą o wiele gorzej trzymały kostkę, bo są wyraźnie niższe, no i też podeszwa jest zwykle o wiele bardziej miękka. Okej, to skoro już wiesz, czego szukać, pokażemy Ci teraz kilka modeli, które są szczególnie często wybierane przez bokserów. Adidas Box Hog dwa i Box Hog cztery, absolutny klasyk. Wyższa cholewka, gumowa podeszwa, bieżnikowana siateczka, zamszowe, lekkie panele i dobry system odprowadzania wilgoci. Machomai dwa i trzy to kolejny klasyk, są naprawdę bardzo lekkie, bo ważą niewiele ponad dwieście pięćdziesiąt gramów. Mają też naprawdę bardzo fajne systemy sznurowania, które ułatwiają zakładanie buta i poprawiają stabilizację stopy. No i trzeci z bestsellerów, Nike HyperKO dwa. To już jest najwyższy model od Nike'a, więc też kosztuje najwięcej, ale to jest flagowy but, jeżeli chodzi o jakość, przyczepność, stabilizację, komfort. To jest naprawdę coś, czego już używają zawodowi bokserzy, co mówi samo za siebie, więc jak chcesz coś najlepszego, co może być, więc jeżeli zależy Ci na świetnym designie i dbałości o każdy detal, to będzie to strzał w dziesiątkę, to tych butów używają zawodowi bokserzy. Wszystkie buty, które Wam dzisiaj pokazaliśmy, znajdziecie na M M maniak kropka p l i w naszym sklepie stacjonarnym w Warszawie. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało się z nami skontaktujcie, a na pewno Wam pomożemy. Zasubskrybujcie nasz kanał i widzimy się w następnym odcinku.